Wyobraź sobie życie, w którym wszystko, co kochasz i cenisz, nagle zostaje ci odebrane. Gdzie wiara i sprawiedliwość są wystawione na próbę wobec niewyobrażalnych przeciwności. Dziś zagłębimy się w jedną z najbardziej fascynujących i wyzywających historii biblijnych, sagę Joba. To nie jest tylko opowieść o stracie i cierpieniu, ale emocjonująca podróż, która bada głębiny ludzkiej wiary i boskiej suwerenności. Od niezmierzonych bogactw po niszczycielskie katastrofy, życie Joba rozwija tajemnicę, która nadal rezonuje i inspiruje miliony na całym świecie. Aby naprawdę zrozumieć historię Joba, ważne jest, aby zacząć od przeglądu jego życia przed przeciwnościami, którym miał stawić czoła, scenariusza, który jest starannie opisany w księdze noszącej jego imię. Job żył w krainie Uz, miejscu, które, choć nie jest szczegółowo opisane geograficznie w pismach, służy jako tło dla dramatycznej sagi człowieka, którego wiara miała być poddana skrajnym próbom. Opis Joba jako człowieka uczciwego i zamożnego nie jest powierzchowny. Nie był on tylko bogaty materialnie, ale był uważany za największego wśród wszystkich ludzi Wschodu. Ten tytuł nie sugeruje tylko bogactwa, ale także wysoki status społeczny i szacunek w społeczności. Jego bogactwo jest opisane w imponujących liczbach. Tysiące owiec, wielbłądów, wołów i osłów, a także liczna służba. To nie były tylko oznaki ekonomicznego dobrobytu, ale także dowody jego zdolności przywódczych i zarządzania wielkim majątkiem. Oprócz majątku, Job był błogosławiony dużą i tętniącą życiem rodziną, składającą się z 10 dzieci, 7 synów i 3 córek. W tamtej kulturze liczna rodzina była uważana za znak boskiego błogosławieństwa i łaski, co dodaje kolejnej warstwy do jego tożsamości jako człowieka błogosławionego pod wieloma względami. Ale to, co naprawdę wyróżnia Joba i ustawia scenę dla późniejszych wydarzeń w jego życiu, to jego prawość. Jest konsekwentnie opisywany jako uczciwy i sprawiedliwy, głęboko świadomy swojej moralnej i duchowej postawy. Job nie tylko przestrzegał zasad swojej wiary, żył w sposób, który aktywnie unikał zła. Ta charakterystyka jest kluczowa, ponieważ nie tylko ustanawia Joba jako filar cnoty, ale także jako kogoś, czyj charakter będzie poddany próbie w sposób, który wyzwala nasze rozumienie sprawiedliwości i cierpienia. To wprowadzenie do charakteru i okoliczności Joba jest istotne, ponieważ dostarcza bogatego tła do eksploracji głębokich pytań, które jego historia wywołuje. Gdy zaczynają na niego spadać przeciwności, narracja nie jest tylko o bogatym człowieku, który traci wszystko. Jest o człowieku, którego wiara i uczciwość są badane pod najbardziej ekstremalnymi warunkami. W ten sposób historia Joba przekracza opowieść o jego fizycznych stratach i wchodzi w szerszy dialog o naturze cierpienia, boskiej sprawiedliwości i ludzkiej odporności w obliczu najcięższych prób. Praktyka Joba polegająca na wykonywaniu rytuałów oczyszczających po urodzinowych uroczystościach jego dzieci jest fascynującym aspektem jego historii, ujawniającym głębię jego charakteru i wiary.
Ta praktyka, wspomniana na początku księgi Joba, daje nam wgląd w to, jak Job nie tylko żył swoją prawością, ale także głęboko troszczył się o duchowość i moralne dobro swojej rodziny. Rozważając tę czynność Joba, ważne jest, aby uwzględnić kontekst kulturowy i religijny, w którym się znajdował. W tamtych czasach było powszechne, że momenty wielkiej celebracji mogły być towarzyszone przez ekscesy lub zachowania, które, choć społecznie akceptowalne, mogły być postrzegane jako wykroczenia w oczach Boga. Uroczystości szczególnie były okazjami, podczas których wino płynęło obficie, a radości mogły łatwo przerodzić się w rozwiązłość. Job, świadomy tej możliwości, podejmował proaktywne działania, aby zapewnić, że wszelkie grzechy, które jego dzieci mogły nieumyślnie popełnić podczas tych uroczystości, nie pozostaną bez zadośćuczynienia. Każdego poranka po urodzinowych przyjęciach Job wstawał wcześnie i składał całopalenia, całkowicie spalone ofiary w imieniu każdego ze swoich dzieci. Robił to, ponieważ, jak sam rozważał, może moi synowie zgrzeszyli i przekleli Boga w swoich sercach. Ta troska pokazuje, że Job nie tylko powierzchownie przestrzegał zasad swojej wiary, głęboko je internalizował, rozumiejąc, że relacja z Bogiem jest czymś niezwykle intymnym i osobistym. Te ofiary, które Job składał, nie były tylko zewnętrznymi rytuałami. Odzwierciedlały one zrozumienie, że duchowa czystość jego rodziny była istotna, a nawet możliwe. Niewypowiedziane grzechy czy błądzące myśli musiały być poruszone przed Bogiem. Fakt, że regularnie składał te ofiary zgodnie z ustaloną praktyką Joba, podkreśla temat powtarzający się w jego życiu. Stałość i powaga, z jaką podchodził do swojej wiary i obowiązków jako patriarchy. Ponadto działanie Joba uczy nas o wstawiennictwie. Nie tylko dbał o swoją własną duchowość, ale także aktywnie wstawiał się za swoje dzieci, co jest praktyką, która ilustruje postać mediatora, kogoś, kto staje między Bogiem a innymi, aby prosić o miłosierdzie i łaskę. To pokazuje Joba jako człowieka o głębokiej wierze, który rozumiał i praktykował miłosierdzie oraz troskę nie tylko słowami, ale konkretnymi aktami oddania. Dlatego rozumiejąc tę praktykę Joba, jesteśmy zaproszeni do refleksji nad znaczeniem troski nie tylko o nasze własne życie duchowe, ale także wpływania pozytywnie i ochrony duchowości tych wokół nas, szczególnie w kontekście rodziny. Job pokazuje nam, że duchowe przywództwo dokonuje się poprzez przykład, ofiarę i głęboką miłość, która stara się pokryć błędy innych przed Bogiem. W sercu historii Joba znajduje się intrygujący dialog niebiański, który rozwija się między Bogiem a szatanem, epizod, który nie tylko inicjuje sekwencję prób w życiu Joba, ale także służy jako kluczowy element do teologicznego zrozumienia natury cierpienia i ludzkiej wierności.
Ten dialog jest ujawniony podczas zgromadzenia istot niebiańskich, gdzie Bóg wyróżnia prawość Joba jako najwyższy przykład cnoty i pobożności. Bóg przedstawia Joba jako człowieka uczciwego i prawego, który boi się Boga i unika zła. Opis, który nie tylko podkreśla wzorowe zachowanie Joba, ale także tworzy scenę dla głębszego teologicznego wyzwania. To tutaj szatan, przeciwnik, wchodzi z kluczową prowokacją, sugerując, że oddanie Joba jest jedynie okolicznościowe, zależne od błogosławieństw i ochrony, które Bóg mu zapewnił. Według szatana, jeśli wszystkie ochrony i dobra zostaną odebrane Jobowi, zmieni swoje zachowanie i przeklnie Boga. To wyzwanie szatana podnosi głębokie pytania dotyczące natury wiary. Czy jest ona autentyczna tylko wtedy, gdy jest testowana przez cierpienie? Czy wierność komuś Bogu jest niezachwiana, czy też zależy od dobrobytu i pomyślności? Odpowiedź Boga na szatana, pozwalająca mu przetestować Joba, ale w granicach, bez odbierania mu życia, jest znacząca. Pokazuje, że choć Bóg zgadza się na testowanie Joba, nadal sprawuje suwerenność nad jego życiem i losem, utrzymując fundamentalną linię ochrony dla jego istnienia. Ten epizod służy również jako refleksja nad rolą cierpienia i przeciwności w życiu duchowym. Pozwalając, aby Job był testowany, Bóg w pewnym sensie potwierdza, że prawdziwa wiara musi być zdolna do przetrwania nawet najcięższych prób. Jest to temat często powtarzający się w Pismach Świętych i punkt debaty między teologami a wiernymi. Wartość i cel cierpienia w życiu wierzącego. Jednocześnie interakcja między Bogiem a szatanem ujawnia złożoność boskich planów, które często przekraczają ludzkie zrozumienie. Jako widzowie tej narracji znamy niebiański zakład, ale Job pozostaje tego nieświadomy. Ten element historii wprowadza warstwę tragicznej ironii, ale także głęboką lekcję na temat suwerenności i tajemniczej opatrzności Bożej. Ten dialog między Bogiem a szatanem jest więc nie tylko centralny dla narracji o Jobie. Jest fundamentalny dla naszego zrozumienia boskiego celu w ludzkim cierpieniu. Historia Joba wyzywa nas do zbadania głębi naszej własnej wiary. Czy przetrwałaby utratę wszystkiego? Ponadto każe nam zastanowić się nad naturą naszej wierności wobec Boga. Czy jest prawdziwa i niezachwiana, czy warunkowa i zależna od okoliczności? Zagłębiając się w tę niebiańską rozmowę, jesteśmy zaproszeni do refleksji nad tymi pytaniami, rozumiejąc, że podróż Joba jest zarówno odbiciem naszych własnych zmagań, jak i objawieniem złożoności interakcji między boskim a ludzkim. Ta część historii Joba jest więc nie tylko wstępem do jego późniejszej nędzy i odkupienia, ale także głęboką eksploracją istoty ludzkiej egzystencji i jej nierozerwalnego związku z boskością.
Najbardziej udręczony etap życia Joba zaczyna się nagle i z surowością, która przekracza ludzkie zrozumienie. Będąc opisanym jako człowiek głębokiej prawości i niezachwianej wiary, Job zostaje poddany ekstremalnej próbie wiary, zaaranżowanej przez siły niebiańskie, ale wykonanej poprzez ziemskie tragedie, które są niemal niepojęte w swojej skali i czasie. Seria katastrofalnych wydarzeń rozpoczyna się od druzgocącej straty jego majątku i sług. Najpierw przybywają posłańcy jeden po drugim, przynosząc wieści, że Sabejczycy i boski ogień, opisany jako ogień Boży spadający z nieba, zniszczyli jego stada i sługi. Katastrofa się nasila wraz z atakami Chaldejczyków, którzy kradną jego wielbłądy i zabijają więcej jego pracowników. Te relacje już same w sobie byłyby wystarczające, aby wstrząsnąć każdym człowiekiem, ale prawdziwa głębia katastrofy objawia się w ostatnim raporcie. Wszyscy jego synowie i córki giną, gdy silny wiatr przewraca dom, w którym się zebrali. Intensywność i szybkość, z jaką te straty się dokonują, są godne uwagi i wskazują na źródło poza zwykłymi zbiegami okoliczności czy naturalnymi fatum. Konieczne jest zrozumienie, że choć szatan jest sprawcą tych przeciwności, jego działania odbywają się za przyzwoleniem Boga. Bóg pozwala szatanowi testować Joba, ale w określonych granicach, które sam ustanawia, pokazując, że nawet w środku cierpienia boska suwerenność przeważa. Wprowadza to nas w złożoną teologię cierpienia, gdzie Bóg nie jest autorem zła, ale suwerenem, który pozwala na cierpienie z powodów, które mogą wykraczać poza nasze bezpośrednie zrozumienie. Zezwolenie Boga na przetestowanie Joba w ten sposób wywołuje głębokie pytania dotyczące celu i natury ludzkiego cierpienia. W kontekście wiary historia Joba kwestionuje uproszczone przekonanie, że życie sprawiedliwego powinno być wolne od bólu, a cierpienie jest wyłącznie wynikiem osobistego grzechu. Przeciwnie, Job jest przedstawiony jako człowiek cnotliwy, którego wzorcowe życie nie chroni go przed najgłębszymi formami ludzkiego cierpienia. Ten aspekt narracji Joba zmusza nas do ponownego przemyślenia naszych oczekiwań dotyczących sprawiedliwości, nagrody i kary. W świecie, który często oczekuje, że dobre uczynki będą natychmiast nagradzane, a złe działania szybko karane, historia Joba uczy nas, że rzeczywistość jest znacznie bardziej skomplikowana. Prawdziwa wiara jest przedstawiana nie jako ta, która rozwija się tylko w czasach błogosławieństw, ale jako ta, która trwa przez najcięższe przeciwności. Te druzgocące straty, będące częścią boskiego testu, ujawniają nie tylko kruchość ludzkiej kondycji, ale także potencjalną siłę prawdziwie przetestowanej wiary. Badając odpowiedzi Joba na tę tragedię, jesteśmy skłaniani do głębszej refleksji nad naszą własną zdolnością do utrzymania wiary w obliczu niewytłumaczalnego i bolesnego. Historia Joba nie jest więc tylko opowieścią o cierpieniu, jest medytacją na temat odporności wiary w obliczu największych wyzwań, jakie życie może przedstawić.
W obliczu najcięższych przeciwności reakcja Joba jest głębokim świadectwem wiary i ludzkiej odporności. Po serii katastrofalnych strat, które zakończyły się śmiercią wszystkich jego dzieci i całkowitą destrukcją jego majątku i bogactwa, sposób, w jaki Job reaguje, nie tylko oświetla głębię jego charakteru, ale także służy jako głęboka medytacja nad naturą oddania i ludzkiej integralności. Początkowo Job reaguje typowymi dla swojej kultury gestami żałoby, rozdzierając swoje szaty i goląc głowę. Te akty są zewnętrznymi wyrazami jego bólu i rozpaczy, gestami, które uniwersalnie symbolizują głęboką żałobę. Jednak to, co naprawdę definiuje reakcję Joba, to to, co robi następnie. Pomimo ogromnego smutku i szoku spowodowanego stratami, Job pada na ziemię w akcie adoracji i wypowiada słowa, które rezonują przez wieki. Nagi wyszedłem z łona matki mojej i nagi tam wrócę. Pan dał i Pan wziął, niech będzie błogosławione imię Pańskie. To oświadczenie nie jest jedynie bierną rezygnacją. Jest potężnym potwierdzeniem wiary i uznania boskiej suwerenności. Ta ekspresja Joba podkreśla kilka kluczowych wymiarów jego wiary. Uznaje, że wszystko, co posiadał, od dóbr materialnych po swoich bliskich, było ostatecznie darem od Boga. Deklarując, że Pan dał i Pan wziął, Job wyraża swoją wiarę, że życie i wszystko, co ono zawiera, jest w rękach Boga, a Bóg ma suwerenne prawo dysponować swoimi stworzeniami zgodnie ze swoją wolą. Co więcej, Job błogosławi imię Pańskie nie ze względu na okoliczności, ale mimo nich, wskazując, że jego oddanie Bogu nie jest uzależnione od jego własnej pomyślności czy dobrobytu. Ponadto Job nie kwestionuje sprawiedliwości Boga, ani nie sugeruje, że jego straty są w jakiś sposób niezasłużone lub stanowią znak boskiego opuszczenia. W kontekście kulturowym, który często interpretował przeciwności jako karę za grzech, Job odrzuca tę uproszczoną teologię retributywną. Nie szuka winy w swoim postępowaniu, która mogłaby spowodować takie katastrofy. Zamiast tego zachowuje swoją integralność, odmawiając potępienia Boga nawet w obliczu całkowitej straty. Ta postawa Joba nie tylko wyzywa konwencjonalne oczekiwania jego czasów, ale także nadal wyzywa współczesnych czytelników. Zmusza nas do refleksji nad naturą naszej własnej wiary. Czy jest warunkowa, zależna od błogosławieństw, które otrzymujemy? Czy jest niezachwiana, oparta nie na nagrodach ziemskich, ale na zaangażowaniu w boską suwerenność i sprawiedliwość? Dlatego, rozważając odpowiedź Joba na jego straty, obserwujemy niezwykłe świadectwo wiary i poddania się, które przekracza powszechne ludzkie rozumienie cierpienia. Job wyłania się nie tylko jako przykład cierpliwości, ale jako ikona wiary, która przetrwała ostateczną próbę, zdolność do uwielbiania i błogosławienia Boga w głębinach najniezrozumialszego cierpienia. Ta lekcja od Joba jest potężną medytacją na temat prawdziwego charakteru autentycznej i głębokiej wiary, wyzywając każdego z nas do zbadania odporności i głębi naszej własnej wiary w obliczu życiowych wyzwań.
Kiedy Joba odwiedzają jego trzej przyjaciele, Elifaz, Bildad i Sofar, początkowo scena jest wyrazem solidarności i głębokiego współczucia. Przybywają z zamiarem pocieszenia Joba w jego nieszczęściu, ale scena, którą zastają, jest tak druzgocąca, że przez 7 dni i 7 nocy siedzą przy Jobie w milczeniu, nie wypowiadając ani słowa. Ten akt siedzenia w milczeniu przy Jobie nie jest tylko gestem szacunku dla jego bólu, ale także uznaniem głębi jego cierpienia, które wydaje się być poza jakimkolwiek łatwym pocieszeniem. Jednak natura tego wsparcia zmienia się dramatycznie, gdy milczenie zostaje przerwane. Przyjaciele Joba, głęboko zakorzenieni w teologii retributywnej swoich czasów, zaczynają sugerować, że cierpienie Joba musi być karą za jakiś ukryty grzech. Zakładają, że biorąc pod uwagę sprawiedliwy charakter Boga, nie zesłałby on takiego bólu, chyba że jako bezpośrednią konsekwencję grzechu. Ten argument odzwierciedla powszechne, ale uproszczone zrozumienie, że dobro zawsze jest nagradzane, a zło karane zgodnie z widzialnymi uczynkami człowieka. Elifaz, pierwszy mówiący, delikatnie sugeruje, że Job musiał popełnić błędy, które uzasadniały jego cierpienie. Bildad i Sofar podążają tą samą linią myślenia, argumentując, że Job powinien szukać Boga, wyznać swoje grzechy i oczyścić się. Ich podejście, choć zrodzone z próby zrozumienia cierpienia Joba w świetle ich wiary, nieumyślnie dodaje mu więcej bólu, sugerując, że Job jest w pewien sposób winny swojej własnej niedoli. Job z kolei odpowiada mieszanką bólu, frustracji i stanowczości. Zdecydowanie odrzuca sugestie swoich przyjaciół, że jego cierpienie jest karą za niewyznane grzechy. Job nie tylko broni swojej integralności, ale także kwestionuje założenie swoich przyjaciół, że całe cierpienie jest bezpośrednim wynikiem osobistego grzechu. Wyzwanie rzuca wizji, że życie jest sprawiedliwe, a Bóg działa ściśle w granicach widzialnej retrybucji. Co więcej, Job rozszerza debatę, kwestionując sprawiedliwość sytuacji, w której się znajduje. Nie tylko broni się przed oskarżeniami swoich przyjaciół, ale także wyraża swoją udrękę i zamieszanie z powodu milczenia Boga w jego sprawie. Job woła o bezpośredni dialog z Bogiem, szukając wyjaśnienia powodu, który mógłby nadać sens pozornemu opuszczeniu, które odczuwa. Ten dialog między Jobem a jego przyjaciółmi jest bogatą i złożoną eksploracją niuansów wiary i ludzkiego cierpienia. Przyjaciele Joba, choć dobrze intencjonowani, nie dostrzegają, że ludzkie cierpienie może być tajemnicze i nie zawsze bezpośrednio związane z osobistym grzechem. Job z kolei, nawet w swoim desperacji i bólu, zachowuje niezachwiane poszukiwanie prawdy i sprawiedliwości, rzucając wyzwanie konwencjonalnym pojęciom retrybucji. Dlatego ta część narracji nie tylko wyzywa czytelników do ponownego przemyślenia ich własnych zrozumień sprawiedliwości i retrybucji, ale także oświetla głębię ludzkiego poszukiwania sensu i prawdy w obliczu niewytłumaczalnego cierpienia.
Dialog między Jobem a jego przyjaciółmi jest kluczowy dla zrozumienia głębokich kwestii teologicznych, które Księga Joba porusza, pokazując, jak wiara może być testowana nie tylko przez okoliczności życia, ale także przez interakcje z tymi, którzy próbują oferować pocieszenie i wyjaśnienie w momentach kryzysu. Po serii intensywnych debat z przyjaciółmi, gdzie pojęcia sprawiedliwości, cierpienia i integralności były dogłębnie badane, Job staje w końcu przed samym Bogiem. Ten moment jest kluczowy w narracji, ponieważ oznacza przejście od teologicznej debaty między ludźmi do bezpośredniej interwencji boskiej. Odpowiedź Boga na Joba nie jest tylko zwrotem w historii, ale także głębokim objawieniem teologicznym, które bezpośrednio wpływa na zrozumienie Joba i oferuje cenne lekcje dla nas wszystkich. Kiedy Bóg w końcu odpowiada, nie czyni tego odnosząc się bezpośrednio do kwestii sprawiedliwości lub niesprawiedliwości, ani nie zatrzymuje się na domniemanych przyczynach cierpienia Joba. Zamiast tego Bóg wybiera objawienie swojej suwerenności poprzez serię pytań, które podkreślają ogromną przepaść między ludzkim zrozumieniem a boską wszechmocą. Poprzez pytania retoryczne, które obejmują tajemnice stworzenia, od krańców wszechświata po szczegóły poczęcia życia, Bóg nie tylko demonstruje swoją niezrównaną moc i mądrość, ale także uwypukla ludzkie ograniczenia. Bóg pyta Joba, gdzie był, gdy kładziono fundamenty ziemi, lub czy Job może rozkazać porankowi i sprawić, by świt znał swoje miejsce. Te pytania są potężne, ponieważ stawiają Joba, a przez to także nas wszystkich, przed wielkością stworzenia i Stwórcy. Ten sposób odpowiedzi Boga jest głęboko symboliczny i edukacyjny, ponieważ uczy przez pokorę i uznanie własnej małości wobec boskości. Ten boski dialog ma głęboki wpływ na Joba. Zaczyna dostrzegać, że jego skargi, choć zrozumiałe w ludzkim kontekście, są ograniczone w obliczu złożoności i majestatu boskiego planu. Odpowiedź Boga ujawnia, że świat jest rządzony przez zasady i porządki, które przekraczają ludzkie zrozumienie i że sprawiedliwość Boga nie jest czymś, co można w pełni zrozumieć za pomocą ludzkich paradygmatów. Job, skonfrontowany z tym objawieniem, odpowiada pokorą i skruchą. Uznaje swoje ograniczenia i odwołuje swoje wcześniejsze słowa, mówiąc: wiem, że możesz wszystko, żaden twój plan nie może być udaremniony. Pytałeś, kim jest ten, który zaciemnia mój plan bez wiedzy? Z pewnością mówiłem o rzeczach, których nie rozumiałem, o rzeczach zbyt cudownych dla mnie, które były poza moją wiedzą. Job żałuje w prochu i popiele, uznając swoją pozycję przed Bogiem i bezużyteczność kwestionowania boskich zamierzeń z pozycji ignorancji.
Przez ten dialog Księga Joba uczy nas o właściwej czci, jaką powinniśmy mieć wobec boskiej tajemnicy. Uczy nas, że chociaż cierpienie i niesprawiedliwości życia mogą często wydawać się przytłaczające i bez sensu, nasza zdolność do pełnego zrozumienia dróg Boga jest zawsze ograniczona. To spotkanie między Jobem a Bogiem przypomina nam, że ostatecznie wiara wymaga zaufania do boskiej suwerenności, nawet gdy nie rozumiemy w pełni sposobów, w jakie ta suwerenność się manifestuje. W zakończeniu historii Joba jesteśmy świadkami potężnego momentu odbudowy i pojednania, który rzuca światło na złożone interakcje między wiarą, cierpieniem i boską sprawiedliwością. Po okresie intensywnego cierpienia i głębokich pytań teologicznych, narracja prowadzi Joba do punktu uznania suwerenności i majestatu Boga, gdzie żałuje swoich wcześniejszych słów wynikających z bólu i niezrozumienia. Ten gest pokory i poddania się stanowi decydujący zwrot w życiu Joba, przygotowując scenę dla działania Boga w celu przywrócenia jego fortuny. Bóg, odpowiadając nie tylko na błagania Joba, ale także na jego uznanie ludzkich ograniczeń w obliczu boskich tajemnic, interweniuje, aby przywrócić fortunę Joba. Jednak ta odbudowa wykracza poza zwykły zwrot tego, co zostało utracone. Przejawia się jako prawdziwe pomnożenie wcześniejszych błogosławieństw. Job, który stracił wszystkie swoje dzieci i dużą część swojego majątku, teraz otrzymuje dwukrotnie więcej stad niż wcześniej, a także zostaje pobłogosławiony kolejnymi 10 dzieci, 7 synami i 3 córkami. To boskie obdarowanie nie jest zastąpieniem poniesionych strat, ale znakiem odnowy i ciągłości, pokazując, że życie nawet po niezmiernej katastrofie może ponownie rozkwitnąć pod łaską Boga. Ważna jest również nagana, którą Bóg kieruje do przyjaciół Joba. Oni, którzy próbowali wyjaśnić cierpienie Joba jako konsekwencję ukrytych grzechów, zostają skrytykowani za swoje błędne słowa na temat natury Boga i Jego sprawiedliwości. Bóg podkreśla, że w przeciwieństwie do ich założeń Job mówił prawidłowo, nawet w swoim kwestionowaniu i żalu. Tutaj Bóg nie tylko broni integralności Joba, ale także podkreśla znaczenie właściwego i szanującego rozumienia boskości, szczególnie w odniesieniu do tajemnic życia i ludzkiego cierpienia. Przyjaciele są następnie zobowiązani do złożenia ofiar, a Job w akcie wstawiennictwa modli się za nich, ponownie ukazując swoją prawość oraz zdolność do wybaczania i pośrednictwa, nawet po tym, jak został źle zrozumiany. Narracja kończy się bez ujawnienia Jobowi lub jego przyjaciołom początkowego dialogu między Bogiem a szatanem, który wywołał jego cierpienia. Ten aspekt historii podkreśla istotną prawdę o ludzkiej kondycji. Często nie mamy dostępu do dlaczego boskich zamysłów. Historia Joba podkreśla potrzebę zaufania do sprawiedliwości i miłosierdzia Boga nawet w obliczu braku pełnych odpowiedzi. Uczy, że prawdziwa wiara często wymaga poruszania się po nieznanych terytoriach, podtrzymywana zaufaniem do Boga, którego plany i cele są zbyt ogromne, aby można je było w pełni zrozumieć.
Dlatego zakończenie historii Joba nie dotyczy tylko przywrócenia dóbr i powiększenia rodziny, jest refleksją nad odpornością ludzkiej wiary w obliczu niewytłumaczalnego. Podróż Joba pokazuje nam, jak nawet w głębiach najintensywniejszego cierpienia wierność Bogu może prowadzić do odkupionego i odnowionego życia. Życia, które mimo że naznaczone bliznami, jest również koronowane dowodami ciągłej dobroci i suwerenności Boga. Docierając do końca tej podróży przez historię Joba, mam nadzieję, że razem znaleźliśmy głębsze zrozumienie złożoności wiary, tajemnicy ludzkiego cierpienia i boskiej suwerenności. Życie Joba wyzywa nas do refleksji nad naszą własną odpornością i prawdziwą naturą naszego oddania. Jeśli ta eksploracja prób i odbudowy Joba rezonowała z Tobą lub jeśli wywołała nowe pytania dotyczące Twojej własnej drogi wiary, zapraszam Cię do podzielenia się swoimi refleksjami w komentarzach poniżej. Jak widzisz sprawiedliwość Boga w swoim życiu? Czy przeszedłeś próby, które w pewien sposób odzwierciedlają doświadczenie Joba? Twoja perspektywa jest cenna w tej ciągłej rozmowie na temat wiary i cierpienia. Nie zapomnij zostawić lajka, jeśli znalazłeś wartość w tym wideo i rozważ subskrypcję kanału, aby uzyskać więcej treści, które eksplorują bogate historie i lekcje biblijne. Każdy like, komentarz i subskrypcja pomaga nam rosnąć i kontynuować produkcję treści, które wzbogacają nasze zrozumienie i wzmacniają naszą wiarę. Dziękuję za oglądanie i do naszego następnego spotkania. Niech historie wiary, które nadal dzielimy, przynoszą Ci siłę i inspirację. Niech pokój i mądrość Boża będą z Tobą. Don z 1000.